Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku z The Walking Dead czterysta dni, tak nazywa się ten dodatek. My jesteśmy już przy czwartej historii, jest to historia związana z Wyattem, czyli tym e, <laughs> brodatym facetem. E, sami chcieliście, żebym pokazał tę historię, nikt nie głosował na Shell, to mnie dziwi, kobieta do wyboru, a wy głosujecie na chłopa, no jak tak może być? W każdym razie rozpoczniemy sobie tę historię. Jestem ciekaw, co ona przyniesie. Tak jak wspominałem pod koniec ostatniego odcinka, akurat y, historia z Russellem, no nawet mi się spodobała. No ale każdy ma swoje zdanie, jestem ciekaw, jak oceniacie wy. A, no, ostro, ostro się zaczyna. czterdziesty pierwszy dzień. Czyli widzicie, każdego też
God, this is so fucked!
Why the hell did you shoot that guy, man?
bohatera w innym momencie łapiemy.
What the hell was that?
I didn't mean to do it. It just happened, okay? Where the fuck were you with a warning?
Me? You're putting that on me now? I didn't see the guy either. I was too worried those dudes were gonna pull guns on us.
Shit!
Aha, czyli kogoś postrzeliliśmy i uciekamy, tak?
Dude, how'd they catch up to us?
Gives a shit! Just
Okej.
hurry up, Eddie!
Here, man, shoot! Dude, take this thing! Get him, man!
Dobra, bierzemy.
Jesus, man, Jesus.
Aj.
God, this is so fucked up. I didn't mean for this to get to this fucking fuck.
Póki co to tę szybę wypadałoby rozwalić. Aha.
Holy shit, man, did you get up? Are they back there?
A czy to nie był taki wóz, jaki miała osoba, z którą graliśmy w poprzedniej misji?
Wyatt? Dude, are they there or not? Come on! Wyatt, talk words at me, man!
Tak mi się wydaje.
Maybe they crashed?
I didn't hear a crash. Did you hear a crash?
<laughs> Założę się, że zaraz i tak nam wyskoczą gdzieś z lasu, mimo że faktycznie
No, no, I did.
Here, here, I'll turn off.
no chyba spowodowaliśmy jakiś tam drobny wypadeczek w związku właśnie z tym strzałem naszym. Hmm. A co tam się dokładnie stało? Jestem ciekaw. Pff. No ta mgła nie wieszczy raczej niczego dobrego.
I feel that look on me, man. I'm not being an asshole.
Ten nasz bohater też wygląda, jakby był nieźle no, posrany, bym powiedział, jakby...
I'm being smart. No lights, no, uh, you know, they can't see us. Christ, I can taste blood in my mouth.
No pewnie, <laughs> jak się włączy światło, to faktycznie nic nie widać.
I don't think it's mine.
Dobra.
I can't see a damn thing out here.
How much stupid can you pull off tonight, man? Turn the fucking lights on.
Stupid? What? This is smart, Wyatt. Those guys won't find us with the lights off.
We can't see a damn thing.
I can see all the damn things. It's fine.
God, I can't believe we're in this shit.
No, zobaczymy.
Don't barf just yet, okay? Please. This road is really straight. We'll be fine.
Skoczyła też adrenalinka Wyattowi.
At least slow down.
No ciężko się dziwić.
What? Fuck no. Did you see that one guy's eyes, man? He is fucking gorked. I don't want that guy in my life, Wyatt.
E, co by tu wybrać?
What if there's something in the road?
Doesn't matter. We gotta get the fuck away from those guys. They are A-grade fucking mental.
It's about time.
I will punch your eyes.
Mhm.
See? It's fine. Road straight as my dick.
Nie no, ten humor z The Walking Dead jest całkiem niezły.
Think we're in the clear?
No fakt faktem, że często bardzo prostacki, no ale mimo wszystko e, tego mi właśnie brakowało w tych pierwszych
Don't talk about your dick.
Why not?
dwóch epizodach. Tutaj to mamy. E, to jest w epizodach. Czemu mówię o epizodach?
All right, let's Tom Cruise out of here.
W tych pierwszych dwóch historiach. Mm. Hm. Pogadajmy sobie. Dlaczego nie masz dziewczyny?
Why is it that you never had a girlfriend again?
To jest na pewno dobra chwila na takie rzeczy.
Oh, right. Forgot there was more than one reason.
See if there's still any sticky in the glove box.
E, co można mu tutaj podejrzeć? Wiedziałem, że i tak jak niczego nie kliknę, to zaraz coś ciekawego nam się tutaj wydarzy.
Wyatt, come on, man. Check the glove box.
I can't see anything out there.
Spójrzmy sobie. Aha, nie widać niczego.
Who were you talking to?
You?
Oh, what did you say?
A, co tutaj ma w tym schoweczku?
I don't see anything.
Dude, it's in there. Look harder.
I don't see it. What I do see is that ammo that you lost last week.
Oh my God, really? But is there any weed? You know, one time I was going out with this girl, right? Abigail. You remember her.
Widzę, że wesołe chłopaki raczej.
She told me that she was five.
Eee, dobra, niech się zamknie ten gość, już mnie wnerwia.
Man, just shut up.
Pierdoły same gada.
I hate you.
Niech się skupi na drodze.
Okay. Shit!
Ach, pizdo. Tak coś czułem.
Holy shit, dude. Holy shit. Did you get a look? I think that was a guy. Wyatt, come on, man, say something. Was that a dude or not? What the... The fucking fog. This night is so fucked, man.
It, it didn't look human. Alive, whatever.
Really? Seriously? I mean, seriously? Look me in the eyes and say that.
Ale powiem wam, że już jest, kurczę, dreszczyk emocji jednak.
I could be wrong.
Eee, już e, jest to, o co tutaj chyba chodzi
I'm just saying it didn't look human to me.
You are wrong.
głównie w, w żywych trupach.
Why'd you even ask me if you're not gonna listen?
Obviously, because I thought you'd agree with me.
A mówiłem, żeby się skupił chłopak na jeździe, a nie pierdoły nam gadał. To by widział, czy to był zombie, czy chłopak.
Let's see if there's anything around the car. You know, anything that'll, like, tell us one way or the other. That way we can just book. But I'm not leaving if we hit a human being, man. I'm just not.
Mhm, czyli oczywiście my pewnie będziemy musieli wyjść. No tradycyjnie, słuchajcie, zawsze nas wystawiają i
Man, don't roll it down broken.
I can't see through the cracks.
wystawiali.
Look, it's fine, see?
Aha.
Dude, what's that on the broken side mirror?
Is that the mirror from the car?
Can't tell from here. You think that blood on the windshield is fresh or rotten?
It's part of a shirt, I think.
Yeah, but plenty of dead guys have shirts on. Keep looking. What's that way out in the road?
Po co to otwieram, nie wiem.
Seriously, you think some piece of that guy made it into the glove box?
Man, I don't know.
Man, I'm really not seeing anything.
Na pewno tam jest. Może w uchu tego gościa.
Does that blood look fresh to you?
Yeah, but it's kind of dark.
Yeah. Damn.
Hmm.
Look, Wyatt, it was a guy.
Are you sure?
Yes.
How sure?
Pretty fucking sure. Don't take ecstasy with the prostitute, sure.
Jesus. So what do we do?
What do you mean, what do we do? We go out there.
Hmm. Hmm.
Go out there and what?
Wyjdźmy, może wyjdźmy.
Find the guy and help him. Who the hell are you tonight?
Albo chociaż posłuchajmy, co tam mówi nasz mądry kumpel.
If it's a guy.
It's a guy. I saw him. Come on, man.
Huh.
This is stupid. We go out there, we check it out, we get moving.
Both of us?
I mean, I don't know. Me?
<laughs> No, wiedziałem, że gościu już będzie się bał i, i za bardzo nie będzie chciał z nami wyjść.
I hit the fucking guy. One of us should stay here, though, in case.
To było pewne.
Okay. Well. Shit, okay. Here, we'll rock, paper, scissors for it.
No. <laughs> Okej, to jest, to jest najlepszy sposób, faktycznie. Yy, kamień, papier, nożyce.
Fine.
Na to, żeby rozwiązać problem.
Okay, cool, good. This is good. We need to hurry up. You ready?
Man, I can't believe I'm doing this shit.
Nie, no pomysły tutaj tych ludzi, którzy to zrobili, są naprawdę mocne.
Dude, two seconds, it's over. All right, two out of three, right?
Sure.
One, two, three, go.
Kamień! Aj.
Fuck! What are the chances of that? Okay. One, two, three, go.
Kamień. A.
Shit. All right, all right, okay. All right. One, two, three, go.
Kamień. Ajajaj. Remisik.
I knew you'd pick rock. You always pick rock, dude. It's stupid. All right, dude.
<laughs> Jestem pewien, że gra i tak no, zawsze wygrała, no ale okej.
This is it. Shit. One, two, three, go. What the fuck, dude?
A niczego nie dajmy.
Play the game, come on. One, two, three, go.
Nożyce.
Shit, man. <laughs> Insane. Okay, again. One, two, three, go. Just poke me in the eyes while your fingers are like that, huh?
No to idziesz.
Scissors blow. Looks like it's me.
No i pytanie, czy dobrze zrobiłem, starając się wygrać, bo <laughs> mogę uśmiercić już tego kumpla na samym początku.
All right.
Ja myślę, że to nie był żaden chłopak. <laughs> No ale okej.
Eddie!
What, Wyatt?
You should get back in the car!
No fucking way, man. What if it was you?
No to już go nie ma.
Here, in case we need to get out of here quick. Way to go, idiot! Hey, Wyatt, I ate paint when I was a kid. Duh. Shit, where the hell did they go? This is the smallest hoopty in the world. I'm staying right here.
Aha, no zadali nam wybór. Nie możemy podążać za naszym kumplem. O co chodzi?
Too dark to see.
Szukamy klucza, tak? Klucz gdzieś nam się... Bo nie wiem, o co chodzi, tak szczerze wam powiem. Okej. Aha, jest kluczyk.
Why didn't he just leave them the ignition?
Co to jest po lewej?
Shit!
Kuźwa.
Ah!
Ech. No nieźle. O fuck.
Ah, son of a bitch!
Czy to nie jest kolejna osoba, która gdzieś była? Tak mi się właśnie wydaje, tylko zostawiliśmy Ediego. Hmm, tak właśnie coś czułem. Tak czułem, że to się skończy. No i cóż, widzę, że ta opowieść też była dosyć krótka, ale też wydaje mi się, że była godna uwagi, e, też bardzo ciekawa. <laughs> No i ten humor przede wszystkim ją wzbogacił. No, tak jak mówiłem, dosyć prostacki, e, dosyć taki, no, niczym nie wyróżniający się, no ale mimo wszystko e, potrafiący tutaj dać tę rozry- rozrywkę po prostu. Dobra, słuchajcie, to było na tyle. Myślę, że akurat ta postać, ten Wyatt, może być ciekawy. Troszkę taki, no, taki, taki trochę może szalony chłopaczek, bojaźliwy i tak dalej, ale myślę, że coś z niego będzie. Myślę, że jeśli z tej postaci skorzystają chociażby w tym drugim sezonie, to będzie ona mogła być ciekawa. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że dobrze wam się to oglądało i zapraszam was, no, do oglądania kolejnych odcinków, czy też innych filmików na naszym kanale. Mówił dla was Wilku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!